Gr Soszyński się nie pioli.
Kurwa. Pracowałem kilka lat na gospodarstwie u taty i zobacz, nowy nabytek. <laughs>
Oporowe to for you! <laughs> Siemano.
Mamy rano. Ale spokojnie 20 metrów rozlewa, jak nie ma wiatru. Ale dobrze, dobrze rozlewa.
Daj to głośniej, Mateo, daj to głośniej.
Co?
Dobra, dobra nuta, daj to głośniej.
Chciałabyś księcia z bajki, spełniał twoje zachcianki, prezenty, złote kwiatki. Najpierw od siebie zacznij, od siebie mała.
Nie lejemy jakoś bardzo dużo szamba, bo nie mam tyle szamba jak co niektórzy. Trzeba, wiesz, oszczędnie w tym roku. Lepiej poleć wszędzie niż nie poleć na inny kawałek.
No tak.
Potem i tak jeszcze wapno pójdzie. Będzie akcja wapno. 8 samochodów przyszło już, wiesz.
No.
Tu mamy Sparexa od Frankopolu.
Fajna beczka.
Jakby ktoś był zainteresowany, to zapraszam do Frankopolu. Powiedzą wam co i jak.
Można przetestować sprzęt.
Mini reklama. <laughs>
60 też pociągniecie bez problemu.
No jest lżejsze niż zwykła beczka, bo plastik.
Pustą możecie ciągać. <laughs> No.
Po asfalcie oczywiście.
<laughs>
Moc! Energia!
Ale potężny zestaw.
Tak jak stęka.
Ciężko ma?
No, znaczy zależy na jaką głębokość.
Nie wiedziałem, że to taki kolos. <laughs> Długi, co?
Ja też nie wiedziałem. <laughs>
<laughs>
Przymknij drzwi jeszcze.
Jeszcze większego trzeba. Konia, co? Ma co robić, mówisz?
No ma. Ślizga się sporo, bo wczoraj padało, nie?
No, no.
Ma poślizg. 10% kurwa aż. Sporo poślizgu ma.
Kawał maszyny, kurde.
Zobaczymy, czy będzie lepiej po orce niż po tym.
Porównasz sobie, no. Może kiedyś w przyszłości. Nie? Będzie lepiej, kurde.
No pewnie tak.
A na jaką głębokość?
Około 25.
Aha.
Nie, do 30, maksymalnie 30, więcej nie. Tak jak patrzyłem, to było 28, 7, wiesz, tak?
Mhm.
To okolicy. Ale na słabszej ziemi, tam robiłem na 20, tam też taka
Mhm.
lżejsza ziemia jest. To nie robiłem tak głęboko.
To w pół się składa, tak?
No tak, jak talerzówka, o.
Zakłada. Aha.
Dwa tutaj do góry i zostawię tego koła na samej dole i 6 ton wagi.
O kurde. No to jest co ciągnąć.
Wał ciężki z tyłu, jego podwójny.
Pójdzie czy nie pójdzie? Gazu!